Drodzy słuchacze, witam Was w kolejnym odcinku. Spróbuję opowiedzieć o Charkowie w styczniu 2025 roku. Opowiem o mieście, które nadal się nie poddaje. Rok 2024 przyniósł Charkowszczyźnie aż 2064 alarmy, co przekłada się na ponad 140 dni ciągłego alarmu. Przerażające, prawda? Jednak życie mieszkańców Charkowa wpisane w rozkład alarmów, nasze codzienne, nieustanne tło, którego często już nie zauważamy. W grudniu miasto mocno cierpiało. 115 budynków mieszkalnych zostało uszkodzonych przez rosyjskie ostrzały. Każdy zawalony dach, wybite okno, rozsypane i stłuczone rzeczy to nie tylko straty materialne, to domy, w których ktoś spał, pracował, marzył o spokojnej przyszłości, wychowywał dzieci, pił kawę i czytał książki. W tych domach ktoś się rodził i ktoś umierał. Ostatnio więcej umiera. Ostatnio więcej czyta się nie książki, lecz wiadomości. Ostatnio je się z pustym miejscem przy stole. Ostatnio marzy się o jednym. Monumenty upamiętniające poległych żołnierzy po II wojnie światowej są pozbawione twarzy. To są pomniki nieznanego żołnierza, jego matki lub jakieś atrybuty. One są wykonane w tym samym stylu i postawione na każdej wsi, w każdym mieście. Druga wojna światowa była tragedią. Jednak władze sowieckie zrobiły wszystko, aby pozbawić jej twarzy. Obecnie o każdym poległym piszą osobno. Widzimy portrety naszych bohaterów, patrzymy w ich chrobre i zmęczone oczy. Znamy ich imiona i życiorysy. Wiemy, ile dzieci zostało bez ojca lub bez matki, kobiety przecież też są w wojsku. Wiemy, kto czekał na powrót krewnych do domu. W każdej miejscowości są miejsca pamięci, w których znów możemy widzieć ich oczy i uśmiechy, czuć ich ból i szanować ich pamięć. Idąc wzdłuż, dziękować im w myślach i każdego razu patrzeć, czy nie pojawił się tu kolejny portret.
Co miesiąc w mediach wspominają wszystkich poległych po imionach. Wszystkich. Każdego osobno. Nawet ich krewnych nazywają po imionach. Robi się wszystko, aby nie zapomnieć. Codziennie czcimy ich pamięć minutą milczenia. I tu już każdy wspomina swoich bliskich. Bliskich, którzy oddali życie za naszą przyszłość, których nie mamy prawa zawieść. Kiedy już nie ma kogo wspominać, wspominamy wszystkich razem. Wspominamy tych, kto walczył, tych, kogo Rosjanie zabili w swoim domu, na ulicy, w pracy, w szpitalu, w kawiarni. Nie starczy żadnej minuty na to, nie starczy życia. Ból towarzyszy nam wszędzie. Tego nie da się pozbyć. Jesteśmy niewyliczalnie traumowani. Walki toczą się na przedmieściach i wsiach, ale ich echo rozbrzmiewa w mieście. Każdy dzień stycznia to kolejne naloty, kolejne alarmy. Choć konkretnej statystyki za styczeń 2025 roku nie znalazłam, to wiem, że 2024 rok był rekordowy. 318 powietrznych uderzeń na miasto, drony, bomby, rakiety. Podano również informację o 94 zabitych w wyniku ataków Federacji Rosyjskiej, wśród których troje to dzieci, oraz o 1108 rannych, wśród których 62 to dzieci. Dzieci zawsze szkoda najbardziej. Wszyscy czują totalną bezsilność. I nie ma na to rady. Mimo wszystko, mimo trudności, Charków starał się odbudować. W 2024 roku uszkodzone zostały ponad 2500 budynków, ale prace związane z ich przywracaniem rozpoczęły się tylko na 100 obiektach. To ledwie kropla w morzu potrzeb. W 2025 planowano rozszerzyć zakres aż do 160. Rekonstrukcja nie tylko ścian, ale przede wszystkim życia musi ruszyć nawet w cieniu kolejnych ataków. Są programy państwowe dla tych, kto postanowił założyć własne przedsiębiorstwo. Są granty i pewne wsparcia. Można napisać projekt i dostać dofinansowanie jako pożyczkę od państwa. Później wszystko zostanie zwrócone w postaci podatków. Są pewne kryteria, zobowiązania, ale umowy są atrakcyjne i ludzie chętnie próbują podać projekt i uzyskać pomoc.
Ludzie, którzy stracili domy, dostają od państwa certyfikaty, dzięki którym mogą kupić nowe domy i zacząć życie od nowa. Oczywiście, że procedura jest pełna biurokratycznych szczegółów, jednak coraz więcej osób korzysta z tej propozycji. Niestety to też oznacza, że żegnają się z nadzieją wrócić do swoich domów i rodzinnych miejscowości. Taki krok to często uświadomienie faktu, że jak było już nigdy nie będzie. Tak, jak było już nie będzie. Zobaczyłam w wiadomościach artykuł o tym, że żołnierz Aleksandr z obwodu Chmielnickiego, który wytrzymał z opaską uciskową na zranionej nodze 36 dób, przeszedł operację amputacji i będzie przechodził rehabilitację we Lwowie. I kogo ja widzę na zdjęciu obok Aleksandra? Mojego rehabilitologa Miszę, zdolny młody chłopak, który tak sumiennie podchodził do pracy. A teraz jest we Lwowie i pomaga naszym bohaterom. Stoi przy wybitnych lekarzach z poważnym wyrazem twarzy. A kiedyś był taki uśmiechnięty. Jest na swoim miejscu, kiedyś sam stanie wybitnym lekarzem. Jestem w tym przekonana. Wojna zmieniła wszystko. Ważnie być tam, gdzie cię potrzebują. Niestety nie każdy jest tam, gdzie być powinien. Dużo ludzi jest w rosyjskiej niewoli. Wbrew pozorom to nie tylko żołnierze, lecz też ludzie z okupowanych terytoriów, w tym też dzieci. W Charkowie często są akcje wsparcia pod tytułem Nie milcz, niewola zabija. Tu można zobaczyć nie tylko osób, u kogo bliscy są jeńcami, ale też nieobojętnych mieszkańców miasta. Boli wszystkim. Każdy wie, co się dzieje i w jakich warunkach przebywają jeńcy żołnierze. Tu można zobaczyć dzieci z plakatami „Zwróćcie tata z niewoli”. Tu żony z plakatami „Moje marzenie to przytulić ukochanego, dopóki ty milczysz, ich katują”. Tu matki, nie tracąc nadziei, wierzą w powrót synów, obrońców batalionu Azow. Tu każdy przyszedł ze swoim bólem i z nim wróci do domu. Niewola to straszne. To głód, katowanie, żadnej informacji o bliskich, w ogóle żadnych informacji. Każdy, kto wrócił, wygląda jak szkielet. Każdy, kto wrócił, do ostatniego w to nie wierzył, bo Rosjanie kpią i wożą niby na wymianę jeńcami, a potem katują i się śmieją. Tych historii jest za dużo. Najważniejsze, aby wracali żywi, bo nie każdy ma takie powodzenie.
W styczniu został uszkodzony wskutek ataków Dom Pisarzy, kolejny obiekt kultury, pamiątka miejscowego znaczenia. Tu bywali wybitni pisarze XIX wieku. Ten dom pełen historii i wspomnień. W styczniu miałam praktyki na kursie prawa jazdy. Przed każdym wyjazdem dzwoniłam do instruktora, aby się dowiedzieć, czy nie został powołany do wojska. No i w jakiś moment został. Kolejny instruktor miał tak zwaną rezerwację, jednak wszystko jedno musiałam dzwonić, bo należało się dowiedzieć, czy da się jeździć po kolejnym ataku, czy już posprzątali, czy lepiej zmienić miejsce naszego spotkania. Takie są realia. Często są wiadomości, że w takiej a takiej miejscowości ktoś poderwał się na minie. Należy bardzo uważać na deokupowanych terytoriach i chodzić sprawdzonymi ścieżkami. I nawet to nie ubezpiecza od tragedii. Wszędzie wiszą plakaty, aby każde dziecko wiedziało, jak wygląda mina i inne niebezpieczne rzeczy, jak je mogli zamaskować. Każdy musi pamiętać, aby nie dotykać podejrzanych przedmiotów. To też część naszych realiów. Od tego wszystkiego można zwariować i chyba już dawno zwariowaliśmy, każdy po swojemu. Jednak każdy się trzyma domu i tej rzeczywistości, choć nie każdy wie po co.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą 2023. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów RP i Fundacji Wolność i Demokracja. Публікація виражає лише погляди автора, авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Канцелярії прем'єр-міністра Польщі і Фонду «Свобода і демократія».